Zostawiłem sobie wiadomość, obudziłem się z obcym numerem zapisanym w telefonie jako ja, nie odbieraj. Pomyślałem, że to głupi żart sprzed lat. Usunąłem kontakt. Minutę później telefon zadzwonił. Ten sam numer. Odebrałem. Nie rób tego, powiedział mój głos. Zmęczony, starszy. Jeśli mnie słyszysz, to znaczy, że popełniłem błąd. Rozłączyłem się, śmiejąc nerwowo. Przecież to niemożliwe. Spojrzałem jednak na dłonie. Drżały, jakby pamiętały coś, czego ja nie pamiętałem. Na biurku leżał notes, otwarty, pełen zapisków moim pismem. Dzień siedemnasty. Nadal nie wiem, co się dzieje po północy. Tylko jedno jest pewne. To ja mnie ostrzegam. Serce zaczęło mi walić. Przerzucałem strony w panice. Daty się nie zgadzały. Każda była z przyszłości. Na ostatniej stronie widniało zdanie zapisane grubym, rozpaczliwym ruchem. Jeśli to czytasz, nie odbieraj telefonu o zero zero trzy. Spojrzałem na zegar. zero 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 dwa. Telefon zawibrował.